Pani doktor Grodziska jest redaktor naczelną rocznika Biblioteki Naukowej PAU i PAN, a także członkiem jury Nagrody Krakowska Książka Miesiąca. Co więcej, jest laureatką szeregu nagród, na przykład w 2004 roku Nagrody Miasta Krakowa, później w listopadzie 2011 roku Nagrody Krakowska Książka Miesiąca za książkę Krakowianki zapomniane o niezwykłych paniach pochowanych na cmentarzu Rakowickim. Książka bardzo ciekawa. Polskie groby na cmentarzach Londynu, groby polskie w północnej Walii. No w każdym razie tyle dość mojej przemowy. Witamy panią doktor Grodziską, która będzie prezentować najnowszą swoją książkę, a mianowicie Cmentarz na Pasterniku. I stąd pierwsze moje pytanie do autorki. Dlaczego akurat Cmentarz na Pasterniku?
Jego areał jest stosunkowo nieduży, a historia właśnie krótka w porównaniu z Rakowicami czy Podgórzem i bardzo zwarta. Kiedy Niemcy włączyli Bronowice w obręb Krakowa, stał się jednym z cmentarzy miejskich, równocześnie bardzo długo utrzymując jeszcze swój no, taki zdecydowanie wiejski i sielski charakter, który zachował od pierwszych lat, od czasów, kiedy opisywał go w wierszach mieszkaniec Bronowic Włodzimierz Tetmajer, który niestety opisywał go także z przyczyn osobistych.
A właśnie, jakie to były przyczyny osobiste?
Wybierając określony styl życia, no, przede wszystkim poprzez swoje małżeństwo i zamieszkanie w Bronowicach, wybrał także ten cmentarz jako przyszłe miejsce swojego spoczynku. Stało się jednak inaczej. Pierwszy na tym cmentarzu został pochowany jego najstarszy syn, Jan Kazimierz Tetmajer, który w wieku niespełna 20 lat zginął latem 1920 roku na Wołyniu w bitwie pod Stanisławczykiem.
Był ochotnikiem Wojska Polskiego, był ułanem. I ta śmierć i ten pogrzeb i konieczność zaprojektowania niejako przez Tetmajera, który był artystą, grobu własnego syna, sprawiła, że ten cmentarz stał się niejako nekropolią rodziny Tetmajerów, a za Tetmajerami, trzeba powiedzieć, no stoi ogromna i piękna tradycja wesela. Stał się miejscem spoczynku zarówno mieszkańców Bronowic Wielkich, jak i Bronowic Małych. To jest ciekawe, bo te obie wsie powstałe w głębokim średniowieczu przynależały każda do innej krakowskiej parafii. Bronowice Małe do parafii mariackiej, stąd słynny ślub Rydla odbywający się w kościele mariackim, a Bronowice Wielkie do parafii świętego Szczepana. Także można powiedzieć, że na weselu Rydla, czy jak sądzę także wcześniej na dużo mniej sławnym weselu Włodzimierza Tetmajera, bawili się zarówno mieszkańcy wsi Bronowice Wielkie, jak i Bronowice Małe. Byli gośćmi na obu weselach. No i tak się też dzieje, że mieszkańców obu tych wsi znajdujemy na cmentarzu zlokalizowanym, powtarzam, na terenie Bronowic Wielkich. Jeśli idzie o mieszkańców Bronowic Małych, to tutaj dysponują oni swoim bardzo interesującym czasopismem, Zeszyty historyczno-literackie bronowickie. Ukazało się ich kilkadziesiąt tomów i dbając o swoją spuściznę i o swoją tradycję, sygnalizują także, chociażby poprzez tam drobne artykuły prasowe czy nekrologii, którzy mieszkańcy Bronowic Małych są pochowani na terenie cmentarza na Pasterniku, czyli w Bronowicach Wielkich.
W książce znajduje się wykaz osób, które autorka uwzględniła w swoim spisie, począwszy od Afletun Eugenii, działaczki harcerskiej, żołnierza AK, uczestniczki Powstania Warszawskiego i tak alfabetycznie. Czy zwróciła Pani może bardziej szczególną uwagę na jakieś postacie, czy to artystów, czy uczonych, którzy tam spoczywają? Kto tam właściwie spoczywa z takich znanych ludzi, przynajmniej w środowisku krakowskim?
Jeżeli idzie o środowisko krakowskie, no to pominąwszy legendę wesela i nazwiska kojarzące się z weselem, spotykamy tu nazwiska kilku bardzo znanych krakowskich Profesorów. Ostatnim pochowanym na cmentarzu bronowickim był prawnik, politolog profesor Marek Waldenberg, przyjaciel artystów, przyjaciel piwnicy pod Baranami. Ale trzeba także wspomnieć znanego archeologa Gabriela Leńczyka, bardzo zasłużonego dla ratowania polskich zabytków archeologicznych przed Niemcami w okresie okupacji, autora katalogu zamczysk i grodów małopolskich. Wielu z nas pewnie kojarzy osobę profesora Jana Pirożyńskiego, znakomitego znawcy bibliologii, dyrektora Biblioteki Jagiellońskiej, ale także profesor Franciszek Machalski, wybitny iranista.
Chciałam zaznaczyć, na stronie 60 znajduje się bardzo ciekawy pomnik, podpisany jedno z nielicznych zdjęć pomnika, który przetrwał w Krakowie przez parę dni. Czy moglibyśmy posłuchać coś o tym pomniku? Zresztą przy okazji zaznaczę, że książka jest bogato ilustrowana fotografiami wykonanymi na cmentarzu różnych ciekawych obiektów. Także wrzucam tutaj temat, skąd akurat zdjęcie tego niezwykłego pomnika i dlaczego on przetrwał parę dni.
Proszę Państwa, to jest taka pasjonująca mała historia związana z Bronowicami, która nieoczekiwanie stała się światową historią. Wiąże się ona z osobami pana Kazimierza i pani Danuty Łaskawskich. Oni obydwoje byli artystami plastykami, obydwoje byli pracownikami teatralnymi w Krakowie. Mieszkali w Bronowicach, gdzie wynajmowali mieszkanie, byli pasjonatami z tradycji kultury sztuki bronowickiej i ze swoich bardzo niewielkich budżetowych pensyjek teatralnych. On pracował w dekoratorni Teatru Starego, ona była plastyczką. Ci ludzie w swoim czasie potrafili jeszcze kupić, wyżebrać, wyprosić, dostać całą masę kapitalnych obiektów sztuki ludowej z Bronowic. Gromadzili to w tym swoim wynajętym mieszkanku w Bronowicach i mieli nadzieję na stworzenie w Bronowicach czegoś w rodzaju skansenu czy z izby, żeby zachować tą tradycję sztuki ludowej, sztuki bronowickiej. Do stworzenia takiego skansenu nie doszło, no zresztą jak wiemy, skansen nie istnieje w Krakowie żaden do chwili obecnej.
Państwo Łaskawscy mieli także fantazję i zrealizowali pomnik, który został ustawiony na boisku klubu sportowego Bronowianka. Ten pomnik został ustawiony w lipcu 1969 roku, dosłownie parę dni po lądowaniu na Księżycu. Tak się składa, że lipiec 1969 roku była to równocześnie rocznica 25-lecia Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. W związku z czym ten pomnik, wzbudziwszy zainteresowanie redakcji gazet zagranicznych, niemieckich i amerykańskich, został sfotografowany, zdjęcia zostały zamieszczone w zagranicznej prasie, co natychmiast przez władze polskie zostało uznane za działanie antypaństwowe, prowokacje, naruszanie fundamentów demokracji ludowej itd., itd. Obydwoje państwo Łaskawscy byli na różne sposoby przez Urząd Bezpieczeństwa prześladowani. Te prześladowania rozciągnęły się także na władze klubu sportowego Bronowianka. Oczywiście prezes klubu natychmiast przestał być prezesem. To także tu obecny Zbyszek Kos mógłby na ten temat coś więcej powiedzieć, jako ówczesny znajomy państwa Łaskawskich. Pomnik został usunięty z użyciem ciężkiego sprzętu i nie wiadomo, gdzie się znajduje. Są podawane dwie różne lokalizacje. W każdym razie, że tak powiem, leży pod fundamentami jednego z nowohuckich osiedli. Także no, zagadka dla przyszłych badaczy, może zagadka dla przyszłych archeologów, żeby go jednak spróbować odszukać. Państwo Łaskawscy pozbierali się psychicznie po owych doświadczeniach, które były ich udziałem. Niemniej jednak one bardzo nadwątliły zdrowie pana Kazimierza, który dość szybko zmarł. Pani Danuta została sama z ową kolekcją bronowickich strojów, naczyń, skrzyń, instrumentów muzycznych, obrazów, wstążek, czepców, czego tam jeszcze by nie było. I musiała się z owego wynajętego mieszkania wyprowadzić. Podjęła wtedy decyzję o częściowej sprzedaży, a częściowym ofiarowaniu owej kolekcji do Muzeum Etnograficznego miasta Krakowa. Ta kolekcja była wtedy wyceniona, Cyfry, jakie padały, no to proszę Państwa, przed wszystkimi denominacjami, więc nie będę ich przytaczać, bo trudno by powiedzieć, jaką to dzisiaj miało wartość. Było to po prostu bezcenne. Od miasta Krakowa otrzymała jako wyraz wdzięczności kawalerkę w Nowej Hucie, gdzie dożyła końca dni swoich.